Sami Państwo widzieli mnóstwo zdrowia, mnóstwo zaangażowania, momentami dobrej gry, szczególnie w pierwszej połowie, jeżeli chodzi o założenia, sytuacje bramkowe i ten mecz mógłby się zupełnie inaczej potoczyć, ale ja tak mówię już od, od jakiegoś czasu z Górnikiem Łęczna, z Arką, z Koroną. No a jak się nie wykorzystuje sytuacji takich w Gdańsku z zespołem, który ma taki potencjał ofensywny, to prędzej czy później może się to, może się to zemścić. Tak się stało dzisiaj. Lechia wygrała i my, my wracamy do Płocka znowu bez punktów. Szkoda mi bardzo dzisiaj moich zawodników, bo rzeczywiście no, w dużej mierze realizowaliśmy to, co, to, co chcieliśmy, a, a jesteśmy w trudnej sytuacji, bo mentalnie ten zespół potrzebuje mm, po prostu zwycięstwa. I, i z każdym kolejnym spotkaniem będzie to, będzie to trudniejsze, ale nie poddajemy się. Myślę, że kiedyś to się odwróci. Muszę to powiedzieć, ja nie lubię czegoś takiego jak szczęście w piłce, ale ono jest szalenie potrzebne i nam jego ewidentnie w ostatnim miesiącu, czy nawet dwóch, brakuje. Szkoda, żałuję. Muszę powiedzieć, że zmieniając już troszeczkę temat, z wielką satysfakcją jestem tutaj w Gdańsku, przyjechałem po, po tylu latach i yy, czuję sporą dumę, widząc ten stadion, widząc tych kibiców, bo gdzieś tam myślę, że jakąś delikatną cząsteczkę do tego dołożyłem. Pozdrawiam Państwa.
Marcin, ja się chciałem zapytać o tą sytuację z rzutem karnym. Masz pretensje do Merebaszwilego, czy po prostu doceniasz spryt Kuby Wawrzyniaka, który, który ładnie to wykorzystał?
Znaczy, no ja przede wszystkim musiałbym zobaczyć to na wideo, bo są różne opinie już tak na gorąco. Jedni twierdzą, że, że rzut karny, drudzy mają wątpliwości. Nie wiem, na pewno mogę powiedzieć jedno, że poza sytuacją w pierwszej połowie po naszym błędzie, co Kiełpin obronił gdzieś tam na linii bramkowej, to do rzutu karnego Lechia nie stworzyła takich czystych, stuprocentowych sytuacji i na pewno to był zwrot. Pierwszy to poprzeczka Kante na dwa zero i, i, i myślę, że ten mecz zupełnie inaczej. No i drugi taki ewidentny, ciężko było się spodziewać, że Lechia nie będzie nas atakować, grając u siebie i nie stworzy przewagi, mając taki potencjał ofensywny, także, także na pewno to była kluczowa sytuacja, bo im dłużej ten mecz by trwał, to wydaje mi się, że, że, że mielibyśmy szansę na jakiś szybki atak jeszcze w tej drugiej połowie. Yy, nie trafiliśmy ze zmianami też, także to, to też jakby mm, nie dały te zmiany dzisiaj tyle jakości, ile, ile chcielibyśmy w tak trudnym dla nas momencie, ale Ale tak jak mówię, no, musimy, musimy się pozbierać i, i jakby teraz yy, wierzyć w to, że można to odwrócić, bo, bo, bo nie jest to po takich meczach, po takim meczu jak dziś, po takim meczu jak, jak z Arką yy, dwa tygodnie wcześniej, jeszcze kilku wstecz. Rzeczywiście nie jesteśmy słabsi w tych meczach, nikt, nikt nas ewidentnie tak nie dominuje. No oczywiście no Lechia nas zdominowała w posiadaniu piłki, ale to było dzisiaj do przewidzenia. I, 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 i tutaj mm, trudno cokolwiek y, mądrzejszego powiedzieć.
Marcin, to ja zapytam ciebie o sytuację z pierwszej połowy. Co mówili twoi piłkarze w szatni? Czy tam był karny dla was?
Nie rozmawialiśmy o tym tak konkretnie w tej chwili jeszcze, bo mówię, te emocje są tak, tak duże. Zawodnicy bardzo mocno to przeżywają, bo gdzieś tam, tak jak mówię, kolejny mecz bez, bez yy, teraz bez, w ogóle bez punktów z Arką, chociaż zremisowaliśmy. Ale, ale nie sądzę, żeby tam była jakaś bardzo duża kontrowersja.
Chodzi mi o twój status, no bo wiadomo, seria Wisły no jest imponująca, dwa punkty, siedem spotkań. Nie wiem, czy jak, jaka jest twoja pozycja w zespole obecnie, w, w klubie, no jak to wygląda?
Chcesz zapytać, czy mam walizkę spakowaną?
Nie, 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 bo to zawsze, zawsze musisz mieć spakowaną, podejrzewam, ale nie, no jak, jak w klubie to sytuacja od wewnątrz wygląda.
Od pięciu lat. <laughs> Nie no, oczywiście przecież panowie, no zdajecie sobie sprawę, działacie w tym fachu mniej więcej tyle, co ja, albo i dłużej. Tylko po drugiej stronie i wiecie, jak jest, jeżeli trener nie wygrywa, to zawsze pojawiają się pewne spekulacje, pojawiają się domysły. Ja myślę, że raczej w Płocku nie, nie muszę specjalnie nikomu zbyt wiele udowadniać. Przeżywam to tak samo. Zdaję sobie sprawę z tego, że jeżeli się nie wygrywa, to trener bierze za to odpowiedzialność. Ja tą odpowiedzialność biorę jak najbardziej. Kontrakt mam do czerwca, także mam nadzieję, że go wypełnię, ale, ale czas pokaże.
Ja chciałem trenera o ten wątek sentymentalny za, zapytać, o którym trener mówił. Wiem, że trudno po przegranym meczu składać takie deklaracje, na które ja chcę namówić trenera, ale czy trener nam powie, że kiedyś wrócę do Lechii jako trener, czy takich deklaracji nie będzie?
Znacie mnie i wiecie, że swoje całe młode lata spędziłem w Lechii, potem dostałem tutaj szansę, żeby zaistnieć jako trener. Myślę, że całkiem nieźle z tej szansy skorzystałem i Lechia jest moim klubem, także mogę sobie powiedzieć, że jestem lechistą. Za każdym razem to podkreślam i jeżeli kiedykolwiek będzie taka możliwość, czy zainteresowanie, czy to jestem zawsze do dyspozycji, ale, ale, ale na razie póki co to mam, mam robotę do zrobienia w Płocku, a tutaj w Lechii z tego co widzę, to raczej Idzie to wszystko w bardzo dobrym kierunku, także być może kiedyś czas pokaże.
No cóż, ten mecz nie ułożył nam się tak, jakbyśmy chcieli. Było za dużo miejsca um, przy kontratakach, dlatego, dlatego zmieniliśmy troszkę ustawienie, żeby, żeby troszkę tą, tą, tą grę taką nasz, naszą, żeby poprawić od skrzydła, bo, bo te akcje, mało było akcji oskrzydlających w pierwszej połowie, tą jedyną sytuację, którą mieliśmy, czy dwie, e, były od skrzydeł i, i tutaj uważaliśmy w przerwie, że, że tu nam potrzeba, tu będzie ten klucz do zwycięstwa i że pochwały dla zespołu, bo, bo takie mecze są bardzo ciężkie i szczególnie przegrywając, doprowadzając do, do, do zwycięstwa, do trzech punktów, na pewno, na pewno to cieszy. No, tak jak powiedziałem, no, ciężki mecz na pewno, ciężkie warunki, ale no widać, że, widać, że ten zespół się scalił, że, że wierzą w to, że mogą odwrócić losy meczu już nie po raz pierwszy i, i zdobyć trzy punkty, także na pewno to zwycięstwo bardzo mnie cieszy.
Trenerze, pamięta pan mecz, w którym było tyle niedokładności w grze pańskiego zespołu?
Może nie niedokładności. Byliśmy zbyt, zbyt skupieni, zbyt blisko siebie i, i powiedzmy nie było, nie było tej wymienności pozycji, która nas zawsze cechowała i, i te niedokładności brały się z tego, że potrzebowaliśmy jeden, dwa, trzy kontakty na to, żeby tą piłkę przyjąć. Później już to wyglądało, szczególnie po przerwie, już dużo lepiej. Um, tak jak mówię, no, są jest, jest te, te błędy, czy powiedzmy ta niedokładność, o której pan mówi, są, są kwintesencją tego, że, żeby, że staliśmy blisko siebie i, i praktycznie wbiegaliśmy w te same sektory, później nie było już tej, pierwszy pas poszedł, pierwsze podanie, drugiego już nie było, nie było trzeciego, nie było tej płynności w grze i stąd się brała ta niedokładność, o której pan mówi, ale tak jak powiedziałem, no, te częste kontakty brały się z te, również z tego, że no, trzymaliśmy tą piłkę, odwracaliśmy się w zupełnie inną stronę i nie było tej płynności w grze, także tutaj uważam, że, że jest, jest na pewno coś do poprawy.
Trenerze, mówi pan, że zespół, zespół się scalił. To dlaczego Marco Paixão po zmianie poszedł do szatni? Krasić został na ławce.
Wie pan, no, są, są piłkarze, którzy emocjonalnie podchodzą do tego. Ja tu nie, nie szukałbym żadnych, żadnych przyczyn, czy sfrustrowania, czy niechcienia. Nie, Marko grał, uważam, bardzo dobrze, tylko, tylko to, co mówiłem o, o samej grze, że było widać, że z Grzesiem sobie przeszkadzają, że, że te miejsca, w które, które powinniśmy wykorzystać, nie są wykorzystywane w stu procentach, dlatego dokonaliśmy takiej zmiany, a nie, a nie innej. Także tutaj nie doszukiwałbym się drugiego dnia, jeśli chodzi o to.
Na przedmeczowej konferencji prasowej trener powiedział, jak cytuję z pamięci, nieważne co dzieje się na boisku, najważniejsze, by znaleźć drogę na, do zwycięstwa. Dzisiaj chyba graliście w myśl tej zasady, czy w związku z tym to hasło gdzieś zawiesi trener w szatni, żeby piłkarze to <laughs> pamiętali i wiedzieli o każdej dnie, godzinie.
Nie, zdają sobie sprawę i zdawali sobie, tak jak pan Paweł powiedział i, i wcześniej Później również, że, że zdawali sobie sprawę z tych niedokładności w swojej grze. Zdawali sobie sprawę, że ta gra nie wygląda tak, jak powinna wyglądać, szczególnie biorąc pod uwagę, że graliśmy bardzo ofensywnie, że te akcje były rwane, że staraliśmy się tą piłkę pchać przez ten środek, pchać, a Wisła była bardzo dobrze zorganizowana, grali, czasami cofał się Furman w linię obrony, czasami drugi pomocnik, także mieli piątkę, szóstkę, która to zabezpieczała i było bardzo ciężko przejść przez środek, to co, to co rozmawialiśmy, o czym rozmawialiśmy w przerwie, także tutaj to, to, ta wiara jest, mi się wydaje, niezachwiana, bo pewne standardy sobie wyprowa- wy, wypracowaliśmy, byliśmy cierpliwi na tyle, że, że wiedzieliśmy, że jeżeli pierwszą bramkę strzelimy, to, to, to na pewno nam będzie łatwiej i, i te sytuacje będziemy tworzyć. No, mieliśmy kilka bardzo dobrych sytuacji, Seba wprowadził nową jakość w zespole, także uważam, że, że na pewno trzeba się cieszyć z tego, że, że znaleźliśmy tą drogę, tak jak pan powiedział, do zwycięstwa, że weszło nam to w nawyk, ale no, życzylibyśmy sobie, żeby, um, żeby takich meczy było jak najmniej, że, że trzeba gonić wynik. Musimy grać bardziej dojrzale, bardziej mądrze, wyrachowanie i czekać na swoją szansę. Nie z każdej sytuacji, tak jak wiele razy wam podkreślałem, jak rozmawialiśmy nawet w kuluarach, że nie z każdej sytuacji się strzela bramkę. No, trzeba być cierpliwy, trzeba czekać na swoją szansę. Jeśli ta szansa będzie, to, to wtedy trzeba przyspieszyć, wtedy trzeba to wykorzystać i myślę, że tutaj jest również klucz do, do najbliższych tygodni, szczególnie w następnym tygodniu, gdzie wiemy, z kim gramy, jak to będzie wyglądać, także nad tym musimy na pewno popracować.